Nie potrafię sprostać natchnieniom. Nie potrafię wypuścić jak latawiec swych myśli, by unosiły się na mocnym wietrze. Nie umiem pisać o swoich wewnętrznych doświadczeniach, o tym, jak szedłem niczym Chrystus po wodzie, nie tonąc. Stałem na krawędzi najwyższego szczytu, nie bojąc się, że spadnę. Leciałem bez skrzydeł po bezkresnych przestworzach. Tak mocno i prawdziwie kochałem i czułem, że jestem kochany. Po prostu nie potrafię ubrać tego wszystkiego w piękne słowa, jak wielcy poeci. Zrozumieć, dlaczego tego doświadczam. Zaakceptować siebie takiego, jakim jestem. Uwierzyć w to, że wszystko ma sens. Jednak próbuję, bo muszę, nie mając żadnego innego wyboru. I często rozklejam się jak dziecko, wiedząc, że mnie to przerasta. Jednak nie mam wyboru, bo wszystko jest lepsze od tego, co złe. Od obojętności i tej marności, jaką jestem sam. Wiem, iż w tych doświadczeniach, których nie rozumiem, kryją się, choć czasem na samym dnie, wartości, które mnie uczą jedynego, niepodważalnego, często nieprzestrzeganego prawa miłości.